Szukanie tego skarbu wcale nie jest e, takie proste, bo choć mapa plus minus pokazuje, w które miejsce powinniśmy iść, um, to jednak dokładna nie jest i czasami, no przynajmniej w moim przypadku tak było, wiele się trzeba było naszukać. No ale udało mi się, znalazłem skarb w tej skrzyneczce, prawda, bo okazało się, że to była jakaś ukryta skrzyneczka. A, idealnie. Pięknie. Była ukryta skrzyneczka i jakieś śmieci tam ogólnie w tej skrzynce były. Nic, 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 nic bardziej wartościowego, a co gorsza nic, co by mi się mogło przydać. No, no, no pobrałem to tam, co, co mogłem, co jakąś wartość przedstawiało. No i sprzedałem, ale ogólnie żadnego skarbu tam nie było. Dobra, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że zszedłem tutaj z góry. Gdzie ten wilk? Już go zgubiłem. Staniemy na chwilę, żeby mieć lepszy... O, tu jest. Dzień dobry. Wilczku, ściągniemy z ciebie skórę. Wartości to ona specjalnie dużej nie ma, ale dobre i to. Motylek! Błękitny motyl, który potrafi przenikać przez skały. Coś niesamowitego. Dobra, idziemy sobie dalej jeszcze tutaj. O, biała grań przed nami. Biała grań i wilki. Do tych budynków sobie tam wpadniemy. Pójdziemy jeszcze troszkę w tą stronę. Tam już pewnie nic nie znajdziemy. A później skręcimy sobie w stronę białej grani i się do niej udamy. Fajnie wygląda. Gdzie mnie tu wyjesz? Gdzie ten wilk, żeby mnie nie zaskoczył? On tu gdzieś będzie przyczajony. Mam takie przeczucie. Nie, tu go nie ma. Tu jest jakieś dziwne miejsce. Jakby półeczki takie skalne, ale już widzę, że tam nic nie ma na górze. A i tak pójdziemy sprawdzić. A co? No nie ma nic. Skoczymy sobie. Pik. Pik. Schodzimy na dół, dojdziemy sobie tam do mostku, przejdziemy na drugą stronę i już prawie w białej grani będziemy. Patrzcie, jak to fajnie, ładnie. Gdzie my to w ogóle na mapie sobie idziemy? Obeszliśmy sobie tutaj tą stroną. Tutaj nic nie było ciekawego. Au! Czekajcie, łyczek kawy, bo mi coś zasycha w gardle.
Tam na górę można by było wejść. Wykryto. Co tu jest? Nic tam nie ma? Oby na pewno? Skradanie się wzrasta do dwudziestu dziewięciu. Bardzo fajnie. No i właśnie po to się skrada cały czas w Skyrimie. Bo cały czas, cały czas ta umiejętność, jak tylko pojawi się jakiś przeciwnik w pobliżu i nie jest w stanie nas zobaczyć, ona nam cały czas wzrasta. Tutaj nie ma nic, nic nie ma, nic nie ma. Na pewno? Na pewno. Dobra, schodzimy na dół. Idziemy do mostku. Zja- zjadę tędy? Zjadę tędy. Cyk. Przechodzimy na drugą stronę. Pójdziemy, zajrzymy sobie do tych domków tutaj. No nie, łuk to schowamy. Wstaniemy, po co się będziemy skradać na głównym trakcie. Co my tutaj mamy? Hmm, jest jakaś tabliczka. Co? Miodostynia czarownik? Dobrze to przeczytałem? Dzień dobry panu.
Mogę sobie poradzić ze zbójami, ale ze smokami? Świat oszalał!
No, szalał, szalał. Ze smokami to sobie chyba nikt nie poradzi. Przynajmniej na razie. Cyk. Proszę bardzo, jaka fajna fizyka. Co to w ogóle jest? Miodostynia. Czerwoniak. Idziemy, wchodzimy tu. Tędy? To jest jakieś malutkie wejście. Zobaczymy, co to w ogóle jest. Miodostynia. Czerwoniak. A, czerwoniak wymaga klucza. No to żeśmy sobie weszli. Pomywać się nie będziemy. Tam, gdzie nie musimy. Tu się wchodzi. Dzień dobry. Jak pan tu ładnie ma. Jabłuszko. Dzbanek tutaj panu leży. Jakbyśmy go tak troszkę kopli tam w bok, żeby się... <gasps> Jedzenie! Placek. Placek, jakie ładne pucharki. A to co? Miód. O, oni tutaj miód robią. Dzień dobry panu.
Wit. Do produkcji czerwoniaka wykorzystujemy jedynie naturalny miód, nie ten szlam, który można znaleźć w posiadłości Złotoblask.
Mhm. Pokaż, co masz na sprzedaż.
Rozejrzyj się.
Pożywienie. Gotowana wołowina. Uuu. Weźmiemy. Lubię wołowinkę. Sera nie, bo to spleśniały fuj. Króliczy uździec nie. Miód sobie weźmiemy.
Później przy najbliższej okazji się napijemy. A co, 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 co daje ten miód? Przywraca dwadzieścia punktów kondycji, regeneracja kondycji spowa- spowolniona o dwadzieścia pięć procent przez dwadzieścia sekund. Opiekane pory. Przywraca sześć punktów zdrowia. Też sobie weźmiemy, ja strasznie lubię jeść. Pieczone ziemniaczki to niespecjalnie, bo mi się zepsują. Pieczony zębacz. Fuj. Placek jest drogi, no, ale wezmę sobie i tak. Pewnie świeży, ledwo co upieczony. Dziękuję panu. Idziemy sobie stąd.
A teraz muszę cię przeprosić.
Mhm. Ja też pana muszę przeprosić. Jakbyśmy tutaj sobie... Aha, tu się wychodzi na zewnątrz. A nie. Dzień dobry. Malus Macius. Ale...
Potrzebujesz czegoś, czy po prostu przeszkadzanie innym w pracy sprawia ci przyjemność?
Synek. Musisz sobie poprawić makijaż na oczach. On to ma chyba niewolników, czy co?
Jeśli chcesz coś kupić, gadaj z Sabiornem. Jeśli nie, odwal się.
Ejmar. Ejmar.
Jeśli chcesz skosztować najlepszego miodu w Skyrim, jesteś we właściwym miejscu.
Tak po prawdzie to Sabiorna ciężko nazwać właścicielem. Bliżej mu do nadzorcy niewolników.
Jeśli chcesz kupić miód, zwróć się do właściciela, Sabiorna.
Byśmy tutaj poszli? Wymaga klucza, no nie, będziemy się włamywać. Co on tutaj jeszcze ma ciekawego? Wszędzie tylko miód, a tu? Wejście na górę. Nie wiem, po co tu wlazłem w ogóle. Może jakąś książkę znajdziemy. Co tu leży? Ten zaraz pewnie pójdzie za mną. Nie no, nic tu nie ma ciekawego. Jest wyjście jakieś. Czeladnik. No przecież w życiu tego nie otworzę. Ten już pewnie idzie tutaj sprawdzać, czego nie okradam. A nie, nie jest specjalnie zainteresowany. To mógłbym próbować otworzyć te drzwi na czeladnika i pewnie by mi się w końcu udało. Ale szkoda moich wytrychów. Mogą mi się przydać jeszcze zdecydowanie bardziej. Czy my tu jesteśmy dobrą postacią? Jaka beczka wielka. My tu jesteśmy dobrą postacią.
Nigdy nie spotkałem nikogo, kto w taki sposób jak on cieszyłby się z czyjejś niedoli.
Ten sobie tutaj pije. Dobra, wychodzimy stąd.
Witaj.
Na zewnątrz, tutaj nic po nas. Eee, zobaczymy, co jest jeszcze tutaj. Tutaj już nic nie ma, widzę. Tam są stajnie, tu jest jakiś tartak. Tu coś jeszcze jest tam fajnego, ciekawego? Niespecjalnie. Którędy idziemy? Tędy czy tamtędy? Hmm. Tamtędy pójdziemy przez mostek sobie grzecznie. Hmm, coś tam idzie? Nie, to słup.
Żadnej walki tutaj nie miałem dzisiaj w tym odcinku. Niepokojące, ale tej walki jeszcze nie zabraknie później w przyszłości. W zasadzie to w pewnym momencie nic nie będziemy robić, tylko walczyć na okrągło. A to, to oto biała grań. No i mnóstwo strażników, bardzo dobrze, niech pilnują. Dzień dobry, panie władzo.
Helgen zniszczone przez smoka. Trudno w to uwierzyć, prawda?
A jednak. Wiem, co mówię, widziałem na własne oczy, co tam się działo. Kolejny strażnik idzie sobie jakiś tutaj.
Czego ci potrzeba?
Czego wam potrzeba? Tak jak już tu jestem, to po prostu obadam sobie. Farma dziewcząt wojny. No proszę. Bo nie wiem, czy chcę tu iść. Hop! Co tutaj mamy ciekawego? Tu sobie pewnie siedzą i odpoczywają. Kurki. Tu coś jest, tutaj nie ma nikogo. Nowicjusz. Nie będziemy się włamywać. Pogadamy sobie z tymi paniami. Dzień dobry pani.
Przyda się nam pomoc przy zbiorach, jeśli chcesz zarobić parę groszy.
No pewnie, że chcę. Co mam zrobić? Dzień dobry. Szukam pracy.
Dzień dobry. Potrzebujesz czegoś?
No, no, no.
Ta wojna... Potrzebujesz czegoś? W przeciwieństwie do reszty mojej rodziny, mam robotę.
Dobra, to poz... pozbieram wam pory w takim razie. I wam je dam. Nie kopcie już, bo już wszystko wyzbierałem. Cyk, cyk. Mam wasze pory wyzbierane.
Hmm?
Chyba nie jest zainteresowana.
Mój brat Jon miał rację. Trzeba wstąpić do Akademii Bardów i uniknąć tej bezsensownej wojny.
Mam pory na sprzedaż, proszę pani.
Uczciwa zapłata za uczciwą pracę. W takim razie wracam do pracy.
Ile mi dasz? jedenaście złota mi dała, czyli złotóweczka za por. No nieźle, nieźle. Coś wam jeszcze trzeba pozbierać? Tu są jeszcze. Wszystko im wyzbiera. Cyk. Tutaj zamiast ratować świat, walczyć ze smokami, to Lori sobie chodzi, zbiera pory. Jest, jest ogólnie szczęśliwy. Zaraz się jeszcze miodu napijemy, a to mogę też? Tykwy też jeszcze wyzbieramy. Trzeba pomagać ludziom. Niepotrzebnie wziąłem za to pieniądze, bo tych pieniędzy to na razie mam dość, tak nawet dość. A tu co jest? Jajeczka można wziąć? No, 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 no. Jajko kurczaka. Cyk. Cyk. Drugie jajeczko jest jeszcze jakieś? Nie ma. Idziemy im to zanieść. Tam jeszcze jest coś do zebrania albo do zrobienia?
Pszenica, zbierz. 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 I zbierz. Jeszcze jedna. No, wszystko zrobiłem. Możemy wracać. <clears throat> Zakomunikować. Dzień dobry.
Potrzebujesz czegoś?
Nie. Niech pani już nie kopie, bo ja już tutaj wszystko zrobiłem.
Przyda się nam pomoc przy zbiorach, jeśli chcesz zarobić parę groszy.
Eee, pszenicę wam wyzbierałem.
Uczciwa zapłata za uczciwą pracę.
Ile dostaliśmy? Eee, dwadzieścia pięć złota dostaliśmy. No fajnie. Mam też tykwy, wyzbierałem wam.
Uczciwa zapłata za uczciwą pracę.
Dobrze. Ciekawe, jak się skończą pieniądze, czy mi będzie płacić. Porów jeszcze troszkę znalazłem.
Uczciwa zapłata za uczciwą pracę. W takim razie wracam do pracy.
Już nie ma pani co tutaj robić, bo wszystko zrobiłem. Dobre uczynki. Tu jeszcze skóra? Coś trzeba? O, ona to będzie dalej kopać. Dobra, to tyle w tym odcineczku. A, wejdziemy sobie jeszcze do młyna. A co? Zobaczymy, co tu ciekawego mają. Palca tu wsadzimy. Użyj żarna. No i co? Na czym, na czym i po co? Mogliśmy wziąć tą pszenicę i tutaj przerobić. Dostalibyśmy pewnie jeszcze więcej kasy. Dobra, to tyle w tym odcineczku. Ja was zapraszam na kolejną część Zagrajmy w Skyrim, w której sobie pewnie już wejdziemy do Białej Grani, ale zanim wejdziemy... Farma chłodorytu, a to też sobie tam idziemy zobaczyć, co tam jeszcze jest. W kolejnej części pewnie wejdziemy już sobie do... O, tutaj też trzeba pomóc, tutaj też trzeba pomóc! Będziemy kapustę zbierać. Dobra, trzymajcie się, cześć, do następnego razu.